Siemano widzowie, siemano widzowie. Dzisiaj sobie pogramy w najlepszą gierkę. No, Brawl Stars to nie jest najlepsza gierka. Ale w sumie ja bym wbił mityka, tylko dostaję 200 za grę, nie wiem czemu. Dobra, pierdolę, to robię ten jebany karnet. A, i gdyby się pytał ktoś, to... Jezu. Nie no, ja mam zeza. To wbiłem 900 pucharków na Shelly. Wiem, że nikt nie pytał. Ale tam wypier. Lecimy. Sorry, że robię filmiki co tydzień. Nie no, ty. To.
Teamwork makes the dream work.
Ja pierdolę, dobra. No. Wiadomo, nie było słychać wibrację. No dobra, to już się nie pojawiło, jak się pojawi, to się źle. Kurwie. Nie. A, nie pytajcie się, czemu jestem na botach.
Oh, you're so big.
W ogóle pobrałem sobie to ten Sigma Brawl. Sigma Brawl to jest stary Brawl Stars dla osób, które nie wiedzą. I mogę wam tego jak coś nagrać.
Oh, you're so big.
Zabij. Dobra, ja sobie robię
Train! Woo-woo!
ten. Tylko to. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś postać. Zbieram te pucharki. Nie mogę dozbierać. Nie no, lecimy. Lecimy z tym karnetem. O. Co? I ja też mam drugie konto.
Teamwork for the win!
Tego też nagram.
You go first.
No, nie mam co powiedzieć na razie.
Didn't we almost have it all?
Ja w sumie bardzo lubię.
Appreciate.
Teraz mam Crowa, Spike'a, Serta i Cordeliusa. To jest chromatików.
Zastanawiam się, czy nie będzie kupić sobie tego karnetu. Ale tam. No. Ja pierdolę. Zabij się. Zabij się. Kamp na siedmiu cubach.
You have a strategy.
No, nie da się być gorszym graczem niż ten typ.
Aw, aren't you special?
No zagram. Dobra. Lecimy. O Jezu. To chyba niewyspany. Uff. No każdy ma rangę, to nie gramy na boty. Ja mam Mecha Crowa w ogóle. To.
I always get my
Nie no, kto? Kto normalny używa tego gadżetu do Buzza? Kto normalny? Ten gadżet gówno robi. Kto normalny używa tego gadżetu do Buzza? Na solo w dodatku. Ja pierdolę, ten gadżet nic nie robi. No kurde, daję ci ulta, to nawet nie stunuje, no. Ja pierdolę, kto używa tego gadżetu? Nie no. No, tego się. Teraz wbijamy się na trzeciego, jak to po cross. Taki Edgar z tego nie mogę.
Number one, baby. Top of the world. I eat the cones.
Edgar. Edgar, by the way. Mikołaj, bo Mikołaj tu jest. To napiszcie, czy ten Mecha Crow był worth, czy nie. Mój kolega dropnął z legendarnego dropa dropnął Amber i jeszcze dropnął tą. Jeszcze dropnął Amber tą królową Stone, nie. Najpierw Ice Frozen Queen Amber. Nie mam angielski. I teraz ten skin jest do tego, to jest legendary skinem.
Pierdzielę. Dobra, ja nie wiem, co mówić. Ja nie wiem, co mówić, po prostu kampimy się w krzakach. Niczym Shelly. Jak on wejdzie do mojego krzaka, wejdzie do mojego krzaka, to i się poryczę. Jak to cztery osoby są. Dobra, a, dobra, Edgar. Shelly Brawl Stars to taka Sigma. Chcę wbić na nim 30 rangę. Może się uda kiedyś. Na solo się nie uda. No to wiedziałem już na to. Wiedziałem, kurwa. Tylko to potrafisz. Tylko to potrafisz. Tylko to potrafisz. Zabij się. Ludzie, którzy mówią, że Kit jest słaby. Co z tego, że dostał nerfa, jak i tak ma pudełko, które powoduje go które robi go niewidzialnego. Co z tego, że ma nerfa, że ma na 2 sekundy to pudełko. I tak to pudełko ma. Nie, szmato, ja wiem, że tutaj jesteś. Ja wiem, że tutaj jesteś. Dobrze, tak. Rura zajebana. To tam są. To tam jest Sandy. No wiedziałem! To jest najlepsze. Łapka w dół, łapka w dół. I to w dupie, że się teamowaliśmy. Jak on gra kitem. Taką zepsutą postacią. Nie, kurwa mać. Granie tym krowem. Nie, bo ten...
Nie no, co to jest za... Ja serio współczuję temu typowi tego typa Spike'a. Ten skin to jest najgorszy skin w grze. Naprawdę, no. Jezu, nie, ja nie chcę mieć. Nie będę się teamować z tragicznym skinem takim. Patrz, co to ma za animację. Nie, poryczę się. Ja nie mogę, no. Nie no. Że niewidka w tej grze jest tak irytująca. Dobra, zabijamy. O, no, wyszedł z krzaków. Tara. No bo Kit, no ale to nie, to totalnie skillowa postać. No wiedziałem. No czemu oni dodają takie skillowe te postacie? Zabij się. Osoba, która wymyśliła Kita, ma chorobę psychiczną. Serio. Idę na drugie konto grać Hankiem. A, to taka Sigma. Nie. Ta gra jest już tak zepsuta. Jezu! Pierdolę, to idę na drugie konto. Kurwa, nie, nie, nie chce mi się serio grać z takimi... Nie chce mi się grać z takimi ludźmi. Jesteśmy na drugim koncie. Nie pytajcie o nick. No, gramy z Sigmą Hankiem. Dobra. Dobra, lecimy.
I'll give you shrimp cock. I was prawn ready.
This means war!
To jest też taki. No ale to Pipera w sumie. Taka, że on nie ma takiej długiej.
I was born ready!
Co on ma za nick?
There will be retaliation.
Piper. Piper perfect.
There will be retaliation.
Jezu. O!
I don't wanna play no more. Time to go home. Find the door.
No Jezu, zginąłem. Dobra, nice. Aha. To gówniarz. A nie no. Nie umiem się. Kto gra kitem? No jest dobra, dobra. Mówię zaklęcie magiczne. <laughs> Włączę nagrywanie, żebyście tego nie słyszeli. Edgary. Ej no, zaklęcie nie zadziałało, jak to kurw? <laughs> Dzisiaj temu koledze pomogłem wbić 25 rangę na Dynamike'u, już spadł. Geniusz. Heli Sigma. Dobra, Jezu. Crow to też Sigma. Ej, ty, bo jest 11, o w dupę. Dobra, na spokojnie, za 15 minut mam autobus, więc za 5 minut kończymy nagrywanie.
I'll give you On ready.
No ja nie mogę. Tak blisko było. Dobra, Hank to jest totalna Sigma. Aha. Co za Edgar? No debil. No, debil.
O co? O Jezu, no ja one-shotuję prawie każdego tym Hankiem, tylko że... Dobra, dawaj, no dawaj, no dawaj. Kurde. Uuu. Ja nie rozumiem ludzi, którzy grają Hanka. O kurde. No debil, ten Crow ma serio. Jaki... Psycha. XD. Nie, weźcie. Ja nie mogę. Boże, ludzie, którzy mówią, że Hank jest słaby.
Hellfire upon you! Left, right, left, right, I'm the one.
Nie, dobra, ludzie nie pod... Ja miałem 4 fragi, łapkę w dół jeszcze daję. Zabiję dosłownie prawie każdego. Ten się wbił jeszcze na trzeciego, go prawie zabiłem i daję łapkę w dół. On ma taki honor, ten dzieciak. I on daje łapkę w dół, on daje łapkę w dół, a się kampił w krzakach, na trzeciego się wbił. Dobra, i tak mam mniej pucharków ode mnie, Bambik. Pa, zabiłem go. Ja miałem z 50 tysięcy HP. Nie no, dobra, z 30 tysięcy, ale Jezu, i tak. Edgary z nich, no nie mogę. Jezu. Uff.
Let me see your war face.
Oh, did I smell tuna?
Nie no. Ja wiem, że ten bo tylko to potrafią gracze Kita. Skakać na innych. Super. Dziewczynko. O kur...
Nie, ja serio. No, napiszcie w komentarzu. Wait, wait, wait. Poczekajcie, dajcie mi się wysłowić, bo ja cały czas nie umiem mówić. No po prostu. Zabij się. Kiss. Ej, start. A nie.
Shrimp, but I ain't no wimp.
No dobra, ale tak czy siak Hank to totalna sigma. Jak wy możecie go obrażać? Nie rozumiem tego.
Time to rally the troops. I was prawn ready.
Dobra. Może coś teraz wypowiem to ma jeszcze zakresie na bloku. Bez przerywania nagrywania. Żeby mi się nie rozgodził. No, ten ma serio downa. On jest jakiś akustyczny. Ale tylko co to? A ja wczoraj z kolegą wziąłem tą no solo grałem. Ajajajajaj. Nie, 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 typie. Czekaj stąd, uciekaj stąd, kicie. Pierściku nieumyty. O kurde. Na nim to zdaje kurwa prawo jazdy. Chodź tu. No chodź tu. Nie no weź się. Kiss. Już. Kiss, kiss, kitem gra. Kiss, kiss. Dobra, wbiję tą 22 rangę. A ja pierdolę. Jakbym weźcie to super, to dodajcie nowe, normalne postacie, takie jak Angelo, które nic nie robią.
I was prawn ready.
To ja wiem, że możecie mnie... To skupiam się na grze. Zapomniałem. Dobra, kamperka Shaco, albo lecimy na tego Mortisa. To, pa. Crow. Albo ludzie, którzy mówią kruk, a nie crow. Ludzie. Lecimy na tego Mortisa w sumie, on tam na 100% tutaj. Dobra, to tam.
O, siema. Siema, kolego, wbijamy się na trzeciego.
I'm a law-abiding citizen.
Dobra, dead. Nie, tarcza, tarcza, tarcza w dupę. Zabijcie się. Trzech na jednego. Jezu.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Mam to w dupie. Zaraz na autobus idę. Nie wiem, co ubierać, ale lecimy już.
Hey, who ordered the shrimp?
Dobra. No nie no.
I was drawn ready.
To mi koledzy z klasy mówią, że ja nie jestem youtuberem, bo nie mam subskrypcji.
I was drawn ready.
Więc dajcie suba i będzie 100 subskrypcji i pokażę. Będę ich słuchać, jak się mylili trochę. Bo ja tak lubię. Nie, no nie musicie, ale jak chcecie, to zostawcie suba. Ajajaj. On wpadł na tego Crowa. No i Brocka. Ble, ble, ble. Dobra. Dawaj. Dawaj. Na kolegę. Ja pierdolę. Dobra, dogram to w autobus. Serio, ja nie potrafię tego wbić. Przepraszam, widzowie. Może kiedyś się... Może... Dobra. Ja was żegnam. Zostawcie suba i lajka. Dzięki. Do widzenia.